Moi drodzy, witajcie na kolejnym wykładzie z serii Czasy Ostateczne. Próbujemy sobie opowiedzieć Księgę Objawienia, Apokalipsę, a więc to, to co do, do, jakby dotyczy czasów przyszłych, a w związku z tym, że są to czasy przyszłe, to, o który, które zna Bóg, a nie my, my możemy opierać się tylko na, na tym, co jest zapisane i w jakiś sposób to oczywiście interpretować, no ale staramy się jak najwierniej to robić i trzymać się słowa. Zanim pójdę dalej do ósmego już rozdziału, ponieważ dzisiaj zaczynamy rozdział ósmy, to chcę przeczytać taką przypowieść z Ewangelii Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, czterdziesty piąty werset. Kto więc jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan postawił nad czeladzią swoją, aby im dawał pokarm o właściwej porze? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan jego, gdy przyjdzie, zastanie tak czyniącego. Zaprawdę powiadam wam, że postawi go nad całym mieniem swoim. Jeśli by zaś ów zły sługa rzekł w sercu swoim, Pan mój zwleka z przyjściem i zacząłby bić współsługi swoje, jeść i pić z pijakami, przyjdzie Pan sługi owego w dniu, w którym tego nie oczekuje, o godzinie, której nie zna, i usunie go i wyznaczy mu los z obłudnikami, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Popatrzcie, że ta przypowieść, o której mówi Pan Jezus, wskazuje nam kolejny raz o tym, że my jako wierzący ludzie nie powinniśmy unikać tych tematów, dlatego że przez całe wieki, jeśli przejdziemy, to wszyscy głoszący, i to jest chyba taka Boża mądrość, mówili o rychłym przyjściu Pana. I, a Piotr, w, w liście Piotra czytamy o tym, że będą szydercy, którzy będą mówili, którzy będą mówili w ten sposób. Gdzież jest przeobiecane Jego przyjście? Tyle lat to już trwało i trwa, wszyscy o tym mówili, a wy cały czas o tym mówicie, gdzież jest to przyjście? A więc też Piotr ostrzega przed takimi szydercami. Więc ten, ta przypowieść mówi o tym, że mamy być czujni. Kolejna przypowieść w dwudziestym piątym rozdziale o dziesięciu pannach wskazuje o tym, ona mówi o tym, że było pięć pani mądrych, pięć głupich. Dlaczego są te pięć są nazwane głupie? Ponieważ gdy Pan przyszedł, raptem się okazało, że one były takie, ja bym powiedział, letnie. Takie nie były w stanie rozpalić swoich lamp, gdyż oliwy nie, nie wzięły. Czyli takie życie, wiecie, takie lajtowe. A mogę żyć trochę z Bogiem, jak przyjdzie, to może mnie zabierze i tak dalej. Wiecie, cały czas mówimy o pewnej czujności, o tym, że mamy być gotowi o każdy dnia, o każdej porze dnia i nocy. Dobrze, przechodzimy do ósmego rozdziału Objawienia Świętego Jana. Mamy tutaj, w zasadzie rozpoczynamy tutaj siódmą pieczęć. Mieliśmy siedem pieczęci, które teraz przerodzą się w siedem trąb, a nas, następnie będzie siedem czasz. Więc teraz przechodzimy do siódmej pieczęci, która to I jakby zmienia się w siedem trąb. I teraz może przeczytajmy od początku. A gdy zdjął siódmą pieczęć, nastało w niebie milczenie na około pół godziny. Eee... I teraz ja już mówiłem o tym, że, te, że ta pieczęć może się równocześnie przerodzić w te siedem, w siedem, że tak powiem, trąb. To może być jednocześnie, to może być po kolei, trudno powiedzieć. Natomiast zauważmy, że ta nadchodząca katastrofa zniszczy wszystkie prawa, którymi dotychczas kierował się świat i jego bezbożni obywatele. Pół godziny, czytamy tutaj, że pół godziny było absolutnej ciszy, kompletnego milczenia, a więc zapowiedź czegoś okropnego, tak jak to się często mówi, cisza przed burzą. Nie wiem, co to oznacza. Czy to oznacza też, że wszyscy zamilkną i nikt nic nie będzie mówił, czy też po prostu e, będzie absolutna cisza wśród, w świecie zwierząt, w świecie w ogóle przyrody. Trudno powiedzieć, ale ta cisza będzie niesamowita. E, I czytamy, i widziałem siedmiu aniołów, którzy stoją przed Bogiem i dano im siedem trąb. I przyszedł inny anioł i stanął przy ołtarzu, mając złotą kadzi- kadzielnicę i dano mu wiele kadzidła, aby je ofiarował wraz z modlitwami wszystkich świętych na złotym ołtarzu przed tronem. I wzniósł się z ręki anioła dym z kadzideł z modlitwami świętych przed Boga. A anioł wziął kadzielnicę i napełnił ją ogniem z ołtarza i rzucił ją na ziemię. I nastąpiły grzmioty, grzmoty donośne i błyskawice i trzęsienia ziemi. Innymi słowy, werset drugi, a Gabriel, czyli to jest tak, anioł, anioł Gabriel stojący przed Bogiem, czyli anioł bardzo wysoki rango, rangą. Trąby były używane w doniosłych momentach Izraela, więc nadchodzi doniosły bardzo moment. Od trzeciego do piątego wersetu jest to obraz modlitwy świętych widziany od strony nieba. I w piątym wersecie czytamy o tym, że porządek zostaje jakby odwrócony. Anioł napełnia kadzielnicę ogniem i rzuca na ziemię. Na tych, co z premedytacją odrzucili Chrystusa. Zauważcie, że po tym wszystkim, co do tej pory nastąpiła, dalej jest wielu ludzi, którzy nie przyjęli Jezusa, kiedy był okres łaski, tak jak dzisiaj jest czas łaski, czas zbawienia, tak jak mówi Pismo Święte, teraz jest czas łaski, teraz jest czas zbawienia. Wszyscy, człowiek może uniknąć tych rzeczy, warunek, uwierzy w Pana Jezusa i dostaje wszystko za darmo. Ale oni tego nie, nie przyjęli, następnie przychodzi ucisk i pomimo tych wielkich rzeczy, które się dzieją, strasznych rzeczy, ludzie jeszcze bardzo brną, jeszcze bardziej brną w zło, stają się aroganccy i odrzucają Boga. Yy, Dalej, to jest, i to jest niesamowite. No i przechodzimy do Szóstego wersetu, owych siedmiu aniołów mających siedem trąb sposobiło się do tego, by zatrąbił. I uwaga, i zatrąbił pierwszy, pierwszy anioł. I powstał grad i ogień przemieszane z krwią. I zostały rzucone na ziemię i spłonęła, posłuchajcie tego, jedna trzecia ziemi. Spłonęła też jedna trzecia drzew i spłonęła, uwaga, wszystka zielona trawa. Więc obiektem zniszczenia ziemia i roślinność. Poprzez grad i ogień zmieszany z krwią. Jedna trzecia ziemi, drzew i cała trawa spłonęła. Będzie to katastrofalne zjawisko atmosferyczne, wręcz o kosmicznych wymiarach. Yy, powiedziałbym, jest to analogia do siódmej plagi egipskiej, tak, z Eksodusu, dziewiątego rozdziału, osiemnastego wersetu. Pytanie, co będzie z bydłem? Nie będzie zielonej trawy. Co będzie ze zwierzętami, które jedzą zieloną trawę? Pytanie w końcu, skoro jedna trzecia roślinności ziemi spłonie, skoro nie będzie trawy, co będzie z tlenem? Jak, jak wzrośnie poziom dwutlenku węgla? Jak będzie dużo mniej tlenu? Dzisiaj, kiedy, kiedy czasami oglądamy w telewizji, jak ludzie wspinają się na wysokie szczyty, ośmiotysięczniki, gdzie już na samej górze, albo gdzie jest już mniej tlenu, to oddychanie zupełnie jest inne. Tak? Przemiana tego jest zupełnie inna. Więc to będzie bardzo taki, wydaje się, trudny, trudne, trudna, trudna sprawa, tak? E, także my widzimy, co się tutaj wydarzy. Dalej, ósmy werset. I zatrąbił drugi anioł i coś jakby wielka góra ziejąca ogniem zostało wrzucone do morza, a jedna trzecia morza zamieniła się w krew. I jedna trzecia zwierząt żyjących w morzu zginęła, a jedna trzecia okrętów uległa zniszczeniu. Druga trąba, plaga spada na morze. Jakby wielka góra ziejąca ogniem, tak? To może być analogicznie do pierwszej plagi egipskiej, tak? W każdym bądź razie możemy tutaj spekulować, ale nie chcę tego robić. Czy to będzie jakiś meteoryt, który uderzy w, w, w ocean, czy tak? Tego nie wiemy, ale jedno jest pewne. Dzisiaj na morzu pływa, pływają dziesiątki tysięcy statków, tankowców z ropą. Jest dziesiątki tysięcy rafinerii i jedna trzecia około z nich ulegnie zagładzie. Pomyślmy, jakie to będzie zanieczyszczenie. Jaki, jakie, jakie będą katastrofa, katastrofalne skutki. Yy, jedna trzecia żyjących w morzu zwierząt zginie. Jaki to będzie fetor? Pomyślmy. Dalej. I zatrąbił trzeci anioł i spadła z nieba wielka gwiazda, płonąca jak pochodnia, i upadła na trzecią część rzek i na źródła wód. A imię gwiazdy tej piołun i jedna trzecia wód zamieniła się w piołun, a wielu z ludzi pomarło od tych wód, dlatego że zgorzkniały. Yy, oczywiście tutaj yy, Jedni mówią, że to szatan, tak, inni, że to kometa, jeszcze inni, że to pociski balistyczne. Możemy oczywiście w ten sposób to tłumaczyć, natomiast jedno jest pewne, że coś uderzy, uderzy, tak? Coś uderzy, że tak powiem, w ziemię, tak? W rzeki. Wcześniej to były morza, teraz to uderzy w rzeki, a więc w wodę słodką. Popatrzcie, że ludzie, którzy będą pić tą wodę, okaże się, że ona jest zatruta. Będą umierać od tego. Tak mówi Pismo Święte. E, dalej e, zauważmy też, że zatrucie tym razem rzek i źródeł, tak, doświadczy też człowieka w jakiś sposób. W naszych czasach totalnego zatrucia ekologicznego chyba nie trudno jest to sobie wyobrazić, tak? Że taka rzecz może mieć miejsce. W każdym bądź razie dotknie to tym razem rzek i źródeł, a więc też wody pitnej yy, dla, dla człowieka. Dalej. I zatrąbił czwarty anioł i ugodzona została jedna trzecia słońca, jedna trzecia księżyca i jedna trzecia gwiazd, tak iż jedna trzecia ich część zaćmiła się i dzień przez jedną trzecią część swoją nie jaśniał, podobnie i noc. A więc ten sąd dotknie ciał niebieskich. W, w, w rezultacie tych sądów żywność zostanie zniszczona, dystrybucja towarów sparaliżowana, zaopatrzenie w wodę uniemożliwione, a produkcja żywności zahamowana. Te wszystkie plagi, te cztery trąby, te rzeczy spowodują. Pomyślmy, jak będzie to ciężki czas dla ludzi. Ale też ta plaga uderzy w ludzi, ponieważ czytamy, gdzie, gdzie to jest jeszcze raz? Dobrze, idźmy dalej. Człowiek jest uzależniony od słońca i rośliny również, tak? Więc zostaną zachwiane prawa natury. W tym, w tym sensie to też uderzy bardzo mocno w ludzi. Będzie to ucisk o wiele gorszy i okropniejszy, niż można to sobie wyobrazić. I cały czas znowu jakby yy, mówimy, co z oddychaniem, tak? Co z tlenem. Jak, jak, jak to będzie wyglądało? To, to jest przerażające. Trzynasty werset mówi, że sądy trzech ostatnich trąb będą daleko okrutniejsze i potworniejsze w swej istocie. Jest to też kolejne ostrzeżenie. Przeczytajmy. Spojrzałem i usłyszałem, jak jeden orzeł lecący środkiem nieba wołał głosem donośnym: biada, biada, biada mieszkańcom ziemi, gdyż gdy rozlegną się pozostałe głosy trąb trzech aniołów, którzy jeszcze mają zatrąbić. Więc te kolejne yy, trzy plagi, teraz przechodzimy do rozdziału dziewiątego, czy też trąby, dotkną one już bezpośrednio człowieka. I czytajmy, i zatr- dziewiąty rozdział. I zatrąbił piąty anioł. I widziałem gwiazdę, która spadła z nieba na ziemię i dano jej klucz od studni otchłani. I otwarła studnię otchłani, wzbił się ze studni dym, jakby dym z wielkiego pieca. A słońce i powietrze zaćmiły się od dymu ze studni. A z tego dymu wyszły na ziemię szarańcze, którym dana została moc, jaką jest moc skorpionów na ziemi. I powiedziano im, aby nie wyrządzały szkody trawie, ziemi, aż ani żadnym ziołom, ani żadnemu drzewu, a tylko ludziom, którzy nie mają pieczęci Bożej na czołach. I nakazano im, aby nie zabijały ich, lecz dręczyły przez pięć miesięcy, a ból przez nie wywoły, wywołany był jak ból od ukucia skorpiona, gdy ukuje człowieka. A w owe dni będą ludzie szukać śmierci, śmierci, lecz jej nie znajdą. I będą chcieli umrzeć, ale śmierć omijać ich, omijać ich będzie. Więc ta plaga będzie tak straszna, że ludzie będą chcieli umrzeć, ale przez pięć miesięcy nikt nie umrze. Nikt nie będzie mógł popełnić samobójstwa, nikt nie będzie po prostu mógł zapłacić swoim życiem, cokolwiek by to miało oznaczać. Jakby śmierci nie będzie w tym czasie, ale będzie wielkie cierpienie. Kto to jest ta osoba? Bo czytamy, że gwiazda, tak? Natomiast Biblię zawsze należy wykładać Biblią i rozdział dwunasty, do, do niego dojdziemy, jest tam mowa o zrzuceniu szatana, więc najprawdopodobniej to może się wydarzyć gdzieś w połowie ucisku i zakończy się wtedy też proces oskarżania braci przez szatana w niebie. O tym jest mowa w dziesiątym rozdziale, osiemnastym wersecie Ewangelii Łukasza i w Izajasza w czternastym rozdziale od dwunastego do, do piętnastego o zrzuceniu z szatana, tak? Więc yy, wydaje się, jakby tutaj został zrzucony sam szatan. Yy, studnia otchłani z greckiego oznacza abyssos. Jest to miejsce, tak zwana otchłań demonów, tam gdzie demony, upadłe anioły, gdzie wielu z nich tam przebywa. Jest to między innymi zapisane w Łukasza osiem trzydzieści jeden. Więc ta otchłań zostanie jakby otwarta, tak? Wyjdą armie demonów i będzie to główny atak demoniczny. Diabeł wie, że czasu ma już niewiele. Szarańcza, zobaczcie, będzie szkodziła tylko ludziom. To tak jak podobnie jak bomba neutronowa. Z tym, że ludzie nie będą umierali, umierali, tylko będą dręczeni. Będzie to taka udręka, że ludzie będą chcieli umrzeć, ale nie będą mogli przez pięć miesięcy. Będą od tego wolni zbawieni, o tym mówi werset czwarty. Co możemy wiedzieć o szarańczy, która dzisiaj jest jeszcze pod kluczem w mrocznej otchłani? Trudno powiedzieć. Być może będzie to coś stworzone w laboratorium, a demony tego użyją. Być może będzie to związane z jakimś wirusem, tak? Kiedy weźmiesz po, pod mikroskop jakiegoś, jakąś na przykład grypę czy coś, na przykład koronawirusa, to zobaczysz, że to, co tam widzisz, to się rusza, to żyje w jakiś sposób, tak? Nie wiem, może to będzie związane z wybuchem e, wulkanów i z tego coś się wydarzy. Trudno powiedzieć, możemy tutaj spekulować, ale wiemy, że coś takiego, coś takiego będzie. Dzisiaj ludzie mają takie możliwości, żeby stworzyć lub, lub, lub tak, stworzyć lub, lub to może powstać ze świata natury. Trudno powiedzieć, tak? Dalej. Siódmy werset. Z wyglądu szarańcze te podobne były do koni gotowych do boju, a na głowach ich coś jakby złote korony, a twarze ich jakby twarze ludzkie. A włosy miały jak włosy kobiece, a zęby ich były jak u lwów. No więc to jest taki opis, yy, tak, czegoś, co, co Jan zobaczył. Yy, też pamiętajmy jedną rzecz, że kiedy to, to co mówiłem wcześniej, Jan żyje, to był, jest około dziewięćdziesiąty, może setny rok, yy, tak, tego po Chrystusie. Jan nie wie, co to jest samolot latający, nie wie, co to jest czołg, co to jest armata, co to jest pistolet. Takich rzeczy nie było. I on, widząc na, na przykład bombę, która wybucha, on nie wie, co to jest. Czołg, który gdzieś tam strzela, on nie ma pojęcia, co to jest, więc opisuje to jako jakieś zwierzę, tak, które zieje ogniem na przykład, tak? Więc pamiętajmy, że to takie opisy, one mogą dotyczyć dokładnie tej broni, którą stworzył człowiek. Dalej. Miały też ogony podobne do skorpionowych oraz żądła w ogonach. W ogonach ich moc wyrządzania ludziom szkody przez pięć miesięcy. I miały nad sobą jako króla anioła otchłani, którego imię brzmi po hebrajsku Abaddon, po grecku zaś imię jego brzmi Apolion, czyli niszczyciel. Jedno biada minęło, oto nadchodzą jeszcze po tamtym dwa następne biada. Eee, zauważcie, że pomimo tej nawet plagi nie skłoni to ludzi do upamiętania. Tak? Eee, pamiętajmy też, że, że od siódmego do jedenastego tutaj wersetu opis tej szarańczy jest to pokazywane, są używane tutaj takie wyrazy jak jakby, podobne, jak, tak? Co oznacza, że do końca Jan nie wie, co to jest, ale próbuje to jakoś swoimi słowami, yy, że tak powiem, yy, opowiedzieć coś, co widzi, ale czemu nie może yy, nadać nazwy. Yy, dalej. Dwunasty werset, czyli zapowiedź kolejnych biada, a więc szósta trąba, od trzynastego wersetu czytamy. I zatrąbił szósty anioł i usłyszałem z czterech rogów złotego ołtarza stojącego przed Bogiem jakiś głos, mówiący do szóstego anioła, który miał trąbę: uwolnij czterech aniołów, którzy są spętani nad wielką rzeką Eufratem. I zostali uwolnieni czterej aniołowie, którzy byli przygotowani na godzinę i na dzień, i na miesiąc, i na rok, aby wytracić trzecią część ludzi. A liczba wojsk konnych wynosiła dwie miriady miriad. Taką ich liczbę usłyszałem.
Innymi słowy, czterech aniołów, którzy byli do tej pory spętani nad rzeką Eufrat, zostają oni uwolnieni, aby dokonać masakry, potwornego sądu. Posłuchajcie jakiego. Wytracą trzecią część ludzkości. Ta jedna plaga. Wcześniej czytaliśmy, że już jakaś jedna trzecia zginęła, jakaś <coughs> jedna czwarta. I teraz znowu kolejna część, trzecia część ludzkości. Jeżeli dzisiaj na Ziemi żyje około między siedem a osiem miliardów ludzi, to byłoby to około, myślę, od, od dwóch, około dwa i pół do trzech, no około dwa i pół, tak, do trzech miliardów ludzi. Słuchajcie, to jest coś przerażającego. Przerażającego. Dzisiaj niektóre państwa, gdzie ludzie umierają z powodu koronawirusa, gdzie to się tak szerzy, mają problemy, kostnicy mają problemy, ludzie, są problemy z chowaniem ludzi. A co będzie, kiedy taka liczba ludzi na raz umrze? To będzie dopiero przerażające. No ale sami ludzie sobie zgotowali ten los, ja bym tak to określił. Dalej, jeżeli chodzi o, o te anioły, drugi list Piotra dwa cztery, może przeczytam ten werset. Drugi list Piotra i dwa cztery. Bóg bowiem nie oszczędził aniołów, którzy zgrzeszyli, lecz strąciwszy ich do otchłani, umieścił ich w mrocznych lochach, aby byli zachowani na sąd. I to jest mowa o tych aniołach. Natomiast Juda pisze w ten sposób. Yy, Juda, szósty werset. Aniołów zaś, których nie, którzy nie zachowali, nie zachowali zakreślonego dla nich okręgu, lecz opuścili własne mieszkanie, trzyma w wiecznych pętach w ciemnicy na wielki dzień sądu. Czyli mamy potwierdzenie jeszcze w kilku jakby wersetach o tych aniołach, którzy są specjalnie trzymani na tę konkretną okoliczność. I to się wydarzy, oni zostaną uwolnieni. Diabeł, zauważcie, są to te upadłe anioły i diabeł w tym wszystkim pokazuje swoją prawdziwą twarz. Ta wizja też, tych miriad, miriady, miriad, dotyczy inwazji ze wschodu. Ale chcę jeszcze wrócić do tego. Diabeł pokazuje prawdziwą twarz. Jakby można byłoby powiedzieć, okej, chcieliście mu służyć, wybraliście jego jako swego Pana, wybraliście niezależność od Boga, tak, od prawdziwej jego miłości, tak? Wybraliście to, to teraz on wam, on wam pokazuje, jaki jest naprawdę. Zobaczcie, kogo wybraliście. Zobaczcie, za kim poszliście. To nie jest tak, że służąc mu, będziecie jakby z tego korzystać. Nie. Diabeł zawsze zabija, zatraca. On przyszedł, on przyszedł po to, żeby kraść, zarzynać i, i zabijać, wytracać. I to się będzie w tym wszystkim okazywało.
Dlatego kochaj Pana Boga, zwróć się do Niego całym sercem, idź za Bogiem, ponieważ chodzenie za diabłem, nawet jeżeli człowiek powie, ja nie idę za diabłem, po prostu nie, nie żyję z Bogiem. Ale to jest dokładnie tożsame. Dlatego kochaj Boga, idź za Bogiem. Dalej idąc, tutaj mamy yy, tak, inwazję ze, ze wschodu. W ogóle Eufrat odgrywał wielką rolę. Tutaj prawdopodobnie tutaj znajdował się ogród Eden. Na tym terenie też została popełniona pierwsza zbrodnia, kiedy Kain zabił Abla. Tu też mieszkał Nimrod i tu powstała jako jakby pierwsza religia, jakby bunt przeciwko Bogu. Tutaj wybudowano też wielkie odstępne miasto Babilon i z Babilonu nad Eufratem bierze początek wszelka religia starożytnego świata. To można sobie poczytać w jakichś tam opracowaniach innych, tak? Czyli bałwochwalstwo, astrologia, okultyzm, magia, czarnoksięstwo, wróżbiarstwo. I zauważcie, to bierze, być może Babilon jako miasto zostanie podniesione znowu do jakiejś rangi, może odbudowane, tego nie wiemy. W każdym razie będzie to jeden z najbardziej niszczących sądów i katastrof wspomnianych w Biblii. Od szesnastego do dziewiętnastego wersetu czytamy tutaj o, o tym, że będzie jakieś wojsko, dwie miriady miriad, taką liczbę usłyszałem, a, a takimi widziałem w widzeniu te konie i tych, którzy na nich siedzieli. Mieli pancerze czerwone jak ogień, granatowe jak hiacynt, żółte jak siarka, a łby końskie były jak łby lwów, a z pysków ich wychodziły ogień i dym i siarka. Od tych trzech plag, to jest od ognia i od dymu i od siarki wychodzących z ich pysków, wyginęła trzecia część ludzi, więc to jest powtórzone, trzecia część ludzi. Ale czego tu jest opis? Po pierwsze, dwie miriady miriad to jest konkretna liczba, to jest dokładnie dwieście milionów żołnierzy, tak? To jest ogromna liczba, ale nie dla Azji Południowo-Wschodniej. Chiny i Indie to w, dzisiaj prawie dwa i pół miliarda ludzi. Tylko Chiny i Indie. Więc kiedy weźmiemy, przypatrzymy się na Bliski Wschód, to zebrać dwieście milionów żołnierzy dzisiaj, a wiemy, jak Chiny dzisiaj rosną w potęgę, wszyscy już o tym, mów, o tym mówią, to ogień, dym i siarka pochłoną jedną trzecią ludzkości. I jest to też opis nieznanej przez Jana dzisiejszej broni, w tym również atomowej. Popatrzcie, z ich pysku wychodzi jakby ogień, dym. No więc jak Jan widzi czołg, to nie nazywa go czołgiem, bo w ogóle nie ma czegoś takiego. Jak widzi jakieś armaty czy, czy wyrzutnie rakietowe, no to on nie wie. Jak widzi jakieś pojazdy, które jadą samoczynnie, to mówi, że to jakieś konie dziwne. Rozum- tak? Musimy to zrozumieć. Jan nie zna tych określeń, które my dzisiaj znamy. Jan nigdy wcześniej nie widział tych pojazdów, a my dzisiaj, dla nas jest to proste, więc taki też opis tego wszystkiego, tak?
Dalej, dwudziesty, dwudziesty pierwszy werset. Pozostali ludzie, którzy nie zginęli od tych plag, nie odwrócili się od uczynków swoich rąk, nie przestając oddawać czci demonom oraz bałwanom, złotym i srebrnym i spiżowym i kamiennym i drewnianym, które nie mogą ani widzieć, ani słyszeć, ani chodzić. I nie odwrócili się od zabójstw swoich, ani od swoich czarów, ani od wszeteczeństwa swego, ani od kradzieży swoich. Więc zauważmy, że yy, jutro, że ludzie jakkolwiek nie opamiętają się. Yy, Ja nie chciałbym zostawiać nikogo z takim uczuciem, tak? Takiego czegoś strasznego, więc mam nadzieję, że będziecie na kolejnym wykładzie, tak? Ponieważ jednak ostatecznie to wszystko zakończy się dobrze dla nas, tak? Natomiast tutaj czytamy o tym, że jednak ludzie się nie upamiętają. Zauważcie, że wers dwudziesty to jest ta pierwsza tablica z dziesięciu przykazań, pionowy stosunek Boga i człowieka, przykazania jeden cztery, a wers dwudziesty pierwszy jakby ta, ta poziomy stosunek do bliźniego, tak? Przykazania od piątego do dziesiątego. Termin czary to z greki słowo farmakeion i dzisiejsza farmacja. Termin ten sugeruje, że do różnych mikstur dodawano trucizny i narkotyki. W czasie ucisku antychryst pozwoli używać narkotyków i środków odurzających. Czyli marihuana już dzisiaj jest używana. I ludzie sobie nie zdają sprawy, używając marihuany. Ja, ja znam wiele osób, bardzo fajnych, które mówią, co to takiego? Jakby nie mają wiedzy ani pojęcia, co tak naprawdę kryje się za marihuaną, co tak naprawdę, inaczej powiem, jakie związki chemiczne za tym stoją i jak ona jest wyprodukowana. To jest niesamowite, ale ja nie chcę o tym teraz mówić. To, to można się dowiedzieć. Tam jeden specjalny taki, w marihuanie jest jeden specjalny taki składnik, który powoduje, że w każdej chwili człowiek może, yy, to może być za pierwszym, za dwudziestym razem, może coś ci się wydarzyć w mózgu. To działa na twój mózg. Tam jest, tam jest taki konkretny składnik, ale nie o tym chcę dzisiaj mówić. Yy, dalej. Biblia mówi, że wszetecznicy, cudzołożnicy są kandydatami do wiecznego potępienia. Jest to napisane w Koryncie i Galacjan. I też oni są tutaj wymienieni. Więc te dwa wersety na koniec pokazują niesamowity obraz ludzkiej deprawacji. Jest to zapisane w pierwszym Tymoteusza cztery, jeden, trzy, w drugim Tymoteusza, kiedy jest mowa o czasach ostatecznych, jacy będą ludzie. Może przeczytajmy to, żeby to już było oczywiste. Drugi do, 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 do mm, Wydaje mi się, że powinno być drugi Tymoteusza, tak? trzy, jeden, pięć. A to wie, że w czasach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźnierczy, rodzicom nieposłuszni. Kochani, słuchacie tego słowa, rodzicom nieposłuszni. Musisz być posłuszny po prostu. Niewdzięczni, bezbożni, bez serca, nieprzejednani, przewrotni, niepowściągliwi, okrutni, niemił-, niemiłujący tego, co dobre, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący więcej rozkoszy niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy. Więc to są opisy ludzi w czasach ostatecznych. Yy, także świat, wydaje się, że świat powoli do tego dojrzewa. Że ludzka deprawacja dochodzi powoli do tego miejsca. To, co widzimy dzisiaj na ulicach. Nie bawimy się teraz w politykę, ale chęć zrobienia wszystkiego, żeby aborcja była na życzenie. Tak? Zaakceptowanie tych wszystkich związków homoseksualnych. Yy, wszystkiego, co jest związane z L G B T. Promocja tego. Stan, w jakim dzisiaj jest ludzkość, a Bóg nazywa to wszystko grzechem, czymś niegodziwością, a ludzkość dzisiaj jest w takim miejscu. I po tym przejdziemy już do rozdziału dziesiątego, gdzie mamy jakby tą tak zwaną drugą parentezę, tak? Czyli jakby pokazane jest nam już, jakby omijamy na razie, czy też zatrzymujemy się na razie, jeżeli chodzi o trąby, o te plagi i mamy wizję jakby innej rzeczywistości. Ale to już będę mówił w następnym wykładzie. Do zobaczenia.